Wydaje się, jakby miała wywalone w nasze zapiekanki i o nich zapomniała i ta zapiekanka to już chyba twoja jest e, cała czarna. Więc e, mega fajnie. Pokaż mi jeszcze raz paragon. Cześć. W samolocie w Poznaniu jestem. W Poznaniu w samolocie jestem.
Gdzie lecimy?
Lecimy za chwilę do Węgier. Mega fajnie.
Jesteśmy już w apartamencie, teraz e, szybko się przebieramy i wychodzimy coś zjeść i, i zwiedzać. Od razu nie ma na co czekać.
O, właśnie się przyłapałaś mnie, jak mam otwarty ryj, bo się zachwycam architekturą, a ty po prostu.
Jak Ci się podoba?
Bardzo mi się podoba.
Bardzo. Mi też. No więc oficjalnie jesteśmy w Budapeszcie. E, teraz się tak przechadzamy uliczkami i trochę zwiedzamy. Byliśmy na kawce i no i tak na razie nam się bardzo podoba.
Wow. Ej, to jest tyle Wojtków i Mart, zobacz. Cała armia.
Hmm.
Okej. Ej, nie jest tak źle. Jak się przyzwyczaić, nie jest to właśnie.
Dzień drugi, idziemy zwiedzać. Słuchajcie, obok nas znaleźliśmy knajpę. Yy, nie przeczytam wam nazwy, ale
Kina i Gyros Buffet.
no, dokładnie. Yy, I wygląda bardzo średnio zachęcająco z zewnątrz i mało atrakcyjnie, ale Wojtek wczoraj stwierdził, że zaryzykujemy, bo było sporo ludzi w środku.
Mało atrakcyjnie.
No i faktycznie trafiliśmy, tak, dokładnie.
I nie turystów, tylko stalców, takich typowych stalców, którzy tu mieszkają.
No i trafiliśmy bardzo dobrze, bo mm, jedzonko jest przepyszne i za wielki talerz jedzenia, gdzie Wojtek nawet tego nie dojadł, a to się rzadko zdarza, zapłacił jakieś piętnaście złotych. Także w tej okolicy bardzo się tutaj opłaca zwiedzić tą, tą knajpkę. Już jesteśmy przy cenach, to mogę Wam powiedzieć, że są bardzo zbliżone do naszych polskich. Oczywiście wiadomo, że w tym ścisłym centrum i w takich restauracjach bliżej jakichś tam zabytków czy większych atrakcji jest drożej. Natomiast na obrzeżach i w takich mniejszych knajpkach ulicznych jest bardzo podobnie cenowo do nas,
A nawet taniej.
a nawet taniej. Taka ciekawostka, e, uważajcie, gdzie wymieniacie pieniądze, jeśli będziecie wymieniać pieniądze akurat tutaj na Węgrzech, ponieważ kantory bardzo mm, lubią chyba narzucać sobie dość mocne prowizje za wymianę i podadzą Wam bardzo ładny kurs, natomiast już o prowizji nie, nie, nie wspomną.
Nie wspomnę. Tourist trap po prostu.
Dokładnie. I wczoraj się na tym daliśmy złapać, no i niestety trochę straciliśmy na tym, ale to tak na naszym błędzie możecie się na przyszłość nauczyć.
Piję właśnie moją najdroższą kawę w życiu. Ale y, miejsce warte zobaczenia na pewno.
Fajne. <laughs>
Słuchajcie, właśnie zostaliśmy kryminalistami w Budapeszcie.
Kryminalistami na Węgrzech.
E, niestety kupiliśmy bilet na metro. Okazało się, że pan nie doinformował nas, że e, mamy ten bilet podbić, mimo że e, takowych um, urządzeń do podbijania biletu nie było na stacji metra.
Nie, on nawet powiedział, że mamy sobie spokojnie zejść na dół i że odbijemy, jak wychodzimy. A jak wychodzimy, poszedł do nas kanar i powiedział, że
No i okazało się, okazało się niestety, że te bilety trzeba było podbić, mimo że nie mieli, nie mieliśmy ich gdzie podbić. No i dostaliśmy mandat.
w wysokości dwudziestu pięciu tysięcy forintów.
Tak. I chcieliśmy iść właśnie teraz do parlamentu i jesteśmy już tu drugi dzień z rzędu. No i bilety są wykupione, także jeśli chcecie zwiedzać parlament ze środka, to lepiej kupić bilety wcześniej przez stronę internetową, bo jak przychodzi się tutaj tak, że tak powiem, a jak to się mówi, z buta, no to, to prawdopodobnie traficie na to, że już będzie, będą bilety wyprzedane.
To trzeba kupić dzień wcześniej. Albo wcześniej rano. Buta w marszu. Ale jest polski przewodnik. Jest polski.
Tak, jest polski przewodnik, także
Jest e, w, po węgiersku, po angielsku i po polsku.
tak, i nawet chyba włoska y, jakaś grupa była.
No. Nie, nie, nie było po włosku.
Nie było?
Nie było po włosku.
Była włoska grupa chyba.
To widziałem tylko, że polski, węgierski i angielski, ale może się mylę. Także no, jak, jak, także jak chcecie, musicie wcześniej tutaj kupić przez internet albo przyjść tutaj ósmej.
No, ale jest polska grupa. To jest najważniejsze.
Byliśmy właśnie zwiedzić w końcu parlament od środka i bilety może nie należą do najtańszych, ale uważam, że warte, warto to zobaczyć i warto zwiedzić ten środek cały.
Tak było. <laughs>
No. A teraz jesteśmy na śniadaniu w restauracji, która nazywa się Keksz i zobaczymy, czy będzie dobre jedzonko. Ciekawostka, pierwszy raz w życiu spotykamy się z Wojtkiem z tym, żeby ktoś um,
Dawał w takich saszetkach jako cukru yy, miód.
tak, znaczy w ogóle, żeby dawali zamiast cukru miód do herbaty w takich właśnie saszetkach.
Miód. Tutaj nie, nie piją abs- Tutaj nie piją absolutnie ani herbaty, yy, znaczy nie piją po prostu herbaty z cukrem, tylko właśnie dają wam takie saszetki. Nie zdziwcie się, jeżeli tutaj po prostu zobaczycie miód zamiast cukru.
Tak, więc...
Mm.
Mm, ale bardzo fajnie, na plus, bo zdecydowanie lepiej miodek niż...
Mm. Ale nawet do... Ja się zmęczyłem.
No, trochę...
Ale patrz na panoramę takie ładne.
Trochę...
Ale ładny widok na całe miasto.
Trochę musieliśmy podrałować na górę.
Zaprojektował Eiffel, czyli ten, który e, zaprojektował również wieżę Eiffla, tak. Jak się nazywa ta hala? Tutaj.
Central Market Hall. Fajne. O!
To w
Słuchajcie, jak już widzicie, jesteśmy w domu. E, dziś jest piątek, wróciliśmy o godzinie osiemnastej do Poznania. Ten ostatni dzień w zasadzie już um, nie zdążyliśmy nic szczególnego zrobić w Budapeszcie. Zjedliśmy sobie rano tylko jakieś śniadanko, później poczekaliśmy w kawiarni na samolot i, i to tyle. Jeśli chodzi jeszcze o wcześniejszy dzień, o czwartek, mm, Byliśmy w, tak jak widzieliście, w Ludwig Muzeum i w centralnym markecie, Market Hall, jak zwał, tak zwał. I w zasadzie to były nasze takie dwie, dwa ostatnie punkty, które chcieliśmy zobaczyć. Dodatkowo niestety w ten czwartek już trafiła nam się kiepska pogoda, bo padało cały dzień, także większość czasu spędziliśmy sobie w mieszkaniu, już na spokojnie, wieczorem wyszliśmy sobie na kolację. W środę jeszcze zwiedziliśmy termy i tam nie nagrałam Wam za dużo, bo nie brałam ze sobą telefonu. Natomiast uważam, że bardzo fajne miejsce, warte zwiedzić, znaczy warto zwiedzić po prostu. Bilety może tak samo jak do parlamentu nie należą do najtańszych, ale, ale warto, jakby wychodzę z założenia, że lepiej coś zwiedzić i zobaczyć niż, niż nie i mogłabym później tego żałować, że czegoś nie zobaczyłam, a może już nigdy tam nie wrócę, także jeśli ktoś będzie miał okazję być w Budapeszcie, to jak najbardziej te termy też polecam. No i co? To chyba tyle. Jest to taki inny filmik na moim kanale, jeszcze takiego nie było. Z podróży trochę, trochę razem pozwiedzaliśmy, coś Wam pokazałam. Mam nadzieję, że dla osób, które będą może miały w planach zwiedzić sobie w przyszłości Budapeszt, będzie to jakoś pomocne. Dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami w tej podróży. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten vlog, że dobrze się z nami bawiliście. My byliśmy jak najbardziej i jesteśmy zadowoleni z wyjazdu. Było super, było co zwiedzać. Zwiedziliśmy super piękne miejsca. Przed nami teraz jest dość intensywny tydzień, ponieważ ostatni tydzień, kiedy mieszkamy tutaj, w tym przejściowym mieszkaniu, o czym Wam mówiłam chyba w jednym z pierwszych vlogów. Także za tydzień lub maksymalnie za dwa tygodnie szykuje nam się już wyprowadzka, już będziemy na nowym miejscu. I, i to na pewno też, mm, też się tu pojawi, vlog z przeprowadzki i tak dalej, z urządzania mieszkania i naszego nowego miejsca. Także możecie wyczekiwać. I tak, to tyle. Bardzo Wam dziękuję. Buziaki. Życzę Wam miłego dnia lub nocy, kiedykolwiek to oglądacie.